Witam was bardzo serdecznie, Maciek Makuła z tej strony. Powracam sobie właśnie do tej mojej serii poświęconej grom na urządzenia bardzo, bardzo przenośne, a mianowicie telefony. No przenośne już do maksa, bo każdy chyba nosi ten telefon gdzieś, przez co staje się bezpłodny i tak dalej i tym podobne. No dobra, do rzeczy. Tym razem skupiamy się na esencji, czyli dzisiaj grą dnia będzie Where is my Water, która podbiła serca miliardów już osób. Ale skoro wracam, to nie mogę sobie odpuścić nadrobienia zaległości i powiedzenia o niej kilku ciepłych słów. Tak więc to, co widzicie tutaj urzeka. To znaczy mamy świetną stronę artystyczną, w ogóle bardzo, bardzo ładną e, melodię przygrywającą w tle motyw główny, w ogóle udźwiękowienie jest mocną stroną tej gry, no i fajowy przepis na rozgrywkę. Od razu też ustosunkuję się do pewnie pojawiających się komentarzy, to jest straszna produkcja dla dzieci. Otóż najwięcej dzieci widziałem w grach tego typu.
U A V recon ready for deployment.
To jest po prostu gra dla normalnych ludzi, zwłaszcza że tak ma fajowy tutaj, jak powiedziałem, przepis na rozgrywkę i niebanalną fabułę i całkiem, to całkiem mroczną. Otóż zresztą pokażę wam to na przykładzie intra występującego w grze. Poznajemy w niej, uwierzcie lub nie, mroczny półświatek krokodyli, skądinąd bardzo, bardzo takich złowieszczych, e, żyjących w odmętach naszej kanalizacji. I wśród nich egzystuje sobie jedna zielona, a dokładniej powiedzmy czysta owca, bo to będzie najlepiej oddawała, oddawało ducha gry. Mówiąc czysta, mam na myśli fakt, że tutaj pomysłem na rozgrywkę jest dostarczanie Swampiemu, bo tak owa bestia się nazywa, a właściwie gadzina wody. No tutaj pierwszy etap nie jest jakoś skomplikowany. Jak dostarczamy mu wodę? Otóż nie bawimy się w przedstawicieli kanalizacji, a bardziej w osoby, które kopią rowy. Kopiemy rowy palcem, więc to nie jest tak hardkorowe jak w rzeczywistości. No i tyle. Przepis genialny w swej prostocie i bazujący na jakże przyjemnym zjawisku, jakim jest fizyka cieczy. Oczywiście mogą się tu budzić jakieś ideologiczne pobudki, że dzieci w Afryce głodują, nie mają co pić, a my tutaj wylewamy wodę naszemu krokodylowi, no ale to nie, nie, nie ma tu miejsca w tym materiale. Okej, teraz tak. Oczywiście gra z czasem się komplikuje, robi się coraz ciekawiej, pokażę, poznajemy różne zjawiska. Nie przedstawię wam ich wszystkich, ponieważ no, grę mam ukończoną na iPhone'ie, którego już niestety nie mam, chociaż niestety wróciłem na jasną stronę, czyli Androida. E, no i tutaj mam tylko dostęp do początkowych etapów, które i tak są świetne. Na przykład drugi rodzaj cieczy, który tutaj, do których mamy dostęp, to takie, bo ja wiem, ścieki, które mają tę ciekawą właściwość, że potrafią pozbywać się tych oto, to są jakieś porosty, które przy kontakcie z wodą rozmnażają się. E, ścieków nie możemy oczywiście zapodać Swampiemu, bo to się skończy wielkim failem.
Dlatego warto ją na przykład zawczasu odprowadzić. Teraz tak, czym są trzy kaczuszki? Ano, one nawiązują z kolei do wielkiej tradycji gier na telefonach, na urządzeniach przenośnych, e, którą jest takie, bo ja wiem, są takie poziomy ukończenia produkcji. Można je ukończyć tak zupełnie, bez jakiegoś większych starań, po prostu wlewając mu tą wodę, a można się postarać i próbować na przykład pozyskać wszystkie kaczki. To są odpowiedniki gwiazdek w Angry Birdsach czy czegoś takiego. Znamy mechanizm, nie ma co nad nim się bardzo rozkminiać. Dodatkowo w dalszych etapach dochodzą, cóż tutaj ten, no jak powiedziałem, nie pokażę wam wszystkiego, ale na przykład mamy różnorakie platformy. Mam nadzieję, że jak wypalę z czymś z numerem dziewiętnaście, to będzie ciekawie. O, i tutaj proszę, jest w ogóle świetny bajer. Przy okazji też zobaczycie, niektóre etapy pozwalają nam znale- na znalezienie jednego z przedmiotów. W większości wypadków sprowadza się do tego, że trzeba go w jakiś debilny sposób metodą A D H D odkopać, bo gdzieś tu musi być. Dzięki Bogu jest tu. Co robi przede mną za chwilę? Teraz tutaj zabawa z tym etapem, więc tutaj możemy też zobaczyć kolejny wynalazek, jakim są różnego rodzaju elementy ruchome, które aktywujemy przez takie oto czujki, czy co to jest. No tutaj też wielkiego wyzwania nie ma. Ogólnie gra nie stanowi wielkiego wyzwania, ale po prostu ultra przyjemnie się w nią gra. Tak więc zostałem nagrodzony i pogłaskany po główce za to, że znalazłem już wszystko. Czas pokazać, do czego służy ta kolekcja, bo to nie są takie zwykłe i to głupie achievementy. Otóż dzięki kolekcji dostajemy dostęp do różnorakich etapów bonusowych, które są o tyle fajne, że na przykład wykorzystają funkcjonalność, tą funkcję mojego telefonu, jakby to ładnie ująć, funkcję wykrywania położenia, właściwie tego jego tutaj poruszenia. Nie będę teraz tutaj grzebał, by nie psuć sobie kadru, ale tutaj manipulując telefonem, czyli obracając go i wykorzystując czujniki ruchu, a właściwie wychylenia, musimy pozbierać kaczki, przy okazji też robiąc sobie drogę, e, ładnie wszystko rozkopując. Tak więc podsumowując, chociaż jeszcze nie do końca. Where is my water to zasłużenie produkcja naprawdę genialna. To znaczy pomysłów tego typu już trochę było, bo tam wcześniej było coś w stylu Feed Me Oil, ale ona zbiera je w sposób dos-, dos-, doprawdy doskonały. Etapów jest cała masa. Ja jak bawiłem się w to na iPhone'ie, były raptem trzy epizody, teraz mamy ich, nawet nie chcę liczyć, ale pewnie potraficie zobaczyć, że całkiem sporo, plus co najważniejsze, więcej darmowych, co więcej czeka. Gra sama w sobie nie jest darmowa, chyba kosztowała mi jakąś zawrotną sumę w postaci trzech złotych, ale to możecie sobie sprawdzić na Android Markecie, linka dam w opisie tego materiału. Mm, pojawia się też taka historia poboczna związana z tym drugim krokodylem Crankim, który jest ultra zły, co zresztą widać tutaj po zmianie klimatów muzycznych. I jego z kolei musimy nie tyle karmić, co też doprowadzać mu wodę, która służy mu do E, oczyszczenia jedzenia z jakiegoś tam tego porostu. No i tutaj wodą, który lubi ten nasz bohater, jest ściek. Taka subtelna różnica. Tak więc co? Gorąco wam wszystkim ten hicior polecam. Nie tylko dzieciom i dorosłym. O, różne odgłosy i w ogóle. Jedna z obowiązkowych pozycji zarówno na Android Markecie, jak na iOSie. I żegnam się z wami tym fajowym motywem. Klamra kompozycyjna, cześć.